I przychodzi 16 października 78 roku.
Myślę, że my dzisiaj, 35 lat później, jesteśmy dokładnie w tej samej sytuacji. Pytania, które są stawiane do papieża, którego kochamy, do papieża Franciszka, te są, jeżeli nawet nie są wypowiadane, są gdzieś w podtekście stawiane. Czy ten papież z Ameryki Południowej, z innego kręgu kulturowego, z innego doświadczenia, czy ten papież zrozumie Europę. Dokładnie to samo, myślę, było wtedy, kiedy został papieżem Wojtyła, czy papież zza muru berlińskiego, czy papież oddzielony 45 lat od cywilizacji zachodniej, gdzie nie można było dokonywać wymiany myśli, wymiany książek, wymiany poglądów i tak dalej, tak bardzo. Czy papież, który od studiów, które odbył w Rzymie w 40 latach, właściwie dłużej na Zachodzie nie był, czy zrozumie Kościół? Czy zrozumie Kościół w Europie? Czy zrozumie Kościół w świecie?
Czy ta pierwsza pielgrzymka 79 roku ma właśnie takie zadanie posklejania tej Polski?
Warszawa nie była wcale tak bardzo gorąca wówczas w przyjęciu papieża, bo wszyscy się trochę bali. Myśmy żyli jednak w głębokim komunizmie, ale to pękło. Już w Warszawie pod koniec pękło, już pod kościołem Świętej Anny z młodzieżą pękło. Także jak papież wyjechał, to już Polska była ta sama, ale nie taka sama.
Papież też właśnie podczas tego przemówienia w Gnieźnie mówi o przeszłości, mówi o tradycji, z której Polska wyrasta, ale mówi, ja was nie zabieram w przeszłość, a w przyszłość. Czy w takim razie tak były odczytywane wtedy te słowa? Była to zapowiedź w jakiś sposób też lat 80. Solidarności?
To nie jest tak, że myśmy już tylko czekali i liczyli miesiące, kiedy wybuchnie Solidarność. Nie. Trzeba patrzeć na to moim zdaniem całkiem realnie. Pierwsza wizyta była ogromnym darem dla Polski, ogromną mobilizacją dla wszystkich, którzy walczyli i troszczyli się o wolność Polski.
Wtedy ta nadzieja wygasała w 81?
Już 6 milionów ludzi należało do Solidarności. I w jednym momencie ten związek jest zdelegalizowany przez stan wojenny. Ileś tam tysięcy ludzi jest internowanych, aresztowanych. 13 grudnia stan wojenny, a zaraz potem jest sytuacja w kopalni Wujek, giną ludzie zastrzeleni przez swoich.
W latach 80., kiedy zarówno ksiądz Tischner, jak i Jan Paweł II mówią o Solidarności, to jest pojęcie bardzo dialogiczne. Natomiast po 89 roku to się zmienia. Zmienia się Solidarność, zmienia się też polskie społeczeństwo.
W 1991 roku mówił do Polaków tak: uważajcie, że gdy przyjdzie trochę dobrobytu, żeby się dziecko nie stało kosztownym dodatkiem do życia rodzinnego. To jest jego cytat. A wtedy, kiedy to mówił, była bida.
I rodziło się w Polsce 700 tysięcy dzieci. Dzisiaj, 25 lat później, mówimy o dramacie demograficznym w Polsce.
Czy uważa ksiądz kardynał, że w tym roku, roku kanonizacji, jest szansa, żeby w życiu publicznym, w polskim życiu publicznym było więcej tych elementów, które łączą niż dzielą?
Myślę, żeśmy bardzo daleko także odeszli od tego, co się nazywa rozumieniem państwa jako takiego, narodu jako takiego, od myślenia kategoriami propaństwowymi. Dlatego, że myślenie propaństwowe wymaga rezygnacji z własnych ambicji.